Arcybiskup VIGANÒ zabiera głos ponownie i nie oszczędza nikogo. Niczym prorok zakorzeniony w odwiecznej doktrynie Kościoła, tym razem wskazuje palcem nie tylko na soborowy modernizm, ale przede wszystkim na tradycjonalistów, którzy wybrali kompromis. Jego słowa są mocne, dobrze uzasadnione, nie sposób ich zignorować. Każde zdanie burzy iluzję pokojowego współistnienia z tymi, którzy zdradzili wiarę. Posłuchajcie końca. Zrozumiecie, dlaczego jego przemówienie wyznacza punkt bez odwrotu w dzisiejszej debacie katolickiej. Powrót arcybiskupa VIGANÒ nie jest rutynowym wydarzeniem, ale prawdziwym wstrząsem dla obecnego krajobrazu katolickiego. Za każdym razem, gdy zabiera głos, jego słowa są ignorowane przez oficjalne kanały, jakby milczenie mogło zneutralizować ich moc. W rzeczywistości to właśnie cenzura mediów sprawia, że jego interwencje są cenniejsze i szerzej słuchane przez katolików, którzy nie zadowalają się dyplomatycznymi formułkami czy hasłami o synodalności. Dzisiejszą wiadomością jest to, że arcybiskup VIGANÒ opublikował dwa nowe teksty, które przeszły niemal niezauważone w prasie kościelnej. Obedientes obedientibus i Hoc non sequitatur. W tych tekstach nie tylko powtarza on znane zarzuty, ale także wprowadza poziom jasności i radykalizmu, który odróżnia je od jego poprzednich wystąpień. Nie mówi on wyłącznie o kryzysach i odchyleniach gatunkowych, ale otwarcie potępia mechanizm, poprzez który system soborowy włącza również tzw. konserwatystów, przekształcając ich w nieszkodliwe pionki mające na celu legitymizację nowego kościoła, który narodził się wraz z soborem. To nowy i przełomowy krok. Nie wystarczy już piętnować błędów doktrynalnych. Musimy zdemaskować iluzję możliwego kompromisu. Podwójna ekskomunika ciążąca na arcybiskupie VIGANÒ jest kluczowa dla zrozumienia jego obecnego stanowiska. Nie chodzi tylko o formalne potępienie ze strony aparatu soborowego, który traktował go jak obce ciało za potępianie korupcji i modernizmu. Prawdziwą nowością, którą sam podkreślał, było to, że odrzuciła go również część tradycjonalistycznego establishmentu, który woli szukać porozumień i ustępstw, aby utrzymać odprawianie niektórych mszy w języku łacińskim. Można powiedzieć, że został zaatakowany z dwóch stron, przez tych, którzy rządzą Kościołem Soborowym i przez tych, którzy, choć deklarują się jako obrońcy tradycji, w rzeczywistości nie chcą iść do końca w tej walce.
Ta podwójna izolacja nie osłabia księdza VIGANÒ, wręcz przeciwnie, wzmacnia go, ponieważ pozycjonuje go jako głos niewygodny i niezależny, daleki od kompromisów i strategii przetrwania, które dominują gdzie indziej. W tym właśnie tkwi nowość. Nie jest on po prostu zmarginalizowanym hierarchą, ale staje się symbolem katolickiego oporu, który nie akceptuje ani zgubnego podmuchu modernizmu, ani półśrodków niektórych konserwatystów, którzy chcą jedynie zachować pozory. Arcybiskup VIGANÒ zauważa, że synod nie odrzuca konserwatystów. Wręcz przeciwnie, przyjmuje ich do swojego panteonu, właśnie dlatego, że nie stanowią realnego zagrożenia. Są to, jak twierdzi, księża i grupy, które tworzą iluzję ciągłości liturgicznej, ale rezygnują z żądania przywrócenia prawdziwej doktryny i pełnej wiary katolickiej. To jest właśnie sedno sprawy. Potępienie nie ogranicza się do zadeklarowanych postępowców, ale demaskuje konserwatystów, którzy są pożyteczni dla systemu, ponieważ są nieszkodliwi i przyczyniają się do stabilności nowego Kościoła. W ten sposób prałat VIGANÒ podnosi poprzeczkę konfliktu, pokazując, że problemem nie jest tylko modernizm, ale także ciche przyzwolenie tych, którzy pod płaszczykiem roztropności wolą się dostosować, niż walczyć. Kolejny nowy fragment w pismach prałata VIGANÒ dotyczy tematu posłuszeństwa. Do tej pory kładł on nacisk na wierność tradycji w obliczu soborowych odstępstw. Teraz jednak wprowadza wyraźne rozróżnienie między autentycznym a fałszywym posłuszeństwem. Pamiętajmy, że święci byli posłuszni nawet surowym i niesprawiedliwym przełożonym, ale zawsze w kontekście katolickim i wierni Chrystusowi. Jego zdaniem dziś sytuacja jest radykalnie inna. Gdy autorytet sam zdradza doktrynę, nie chodzi już o to, by wystawić się na osobistą próbę, lecz by bronić wiary przed tymi, którzy chcieliby ją wypaczyć. Nowością jest właśnie to, że posłuszeństwo przełożonemu, który nie jest posłuszny Chrystusowi, oznacza stawanie się współwinnym uzurpacji. Arcybiskup VIGANÒ wprowadza następnie kolejny nowy i doniosły punkt – zerwanie hierarchicznego łańcucha. Według jego analizy, gdy władza kościelna zdradza wiarę, nie sprawuje już prawowitej władzy, lecz uzurpuje sobie władzę, która do niej nie należy.
Jest to odejście od jego pozostałych wystąpień, ponieważ nie ogranicza się do mówienia o błędach doktrynalnych czy odstępstwach moralnych. Otwarcie stwierdza, że nieposłuszeństwo wiernych i kapłanów nie łamie porządku ustanowionego przez Boga, ale wręcz przeciwnie, przywraca go, demaskując fałszywych pasterzy. W tym kontekście ślepe posłuszeństwo nie jest już cnotą, lecz grzechem, który wprowadza wiernych w stan wspólnoty z błędem. Jak twierdzi prałat VIGANÒ, hierarchia świadomie naruszyła tradycję tysiącletnią, uczyniła synodalnym to, co należy do Chrystusa i przekształciła Kościół w demokratyczne zgromadzenie, w którym suwerenność została przeniesiona z ludu, a nie z Boga. Być może najbardziej zaskakującą częścią nowych tekstów ksiądz prałata VIGANÒ jest oskarżenie skierowane nie tylko do przywódców soboru, ale także do księży i wiernych, którzy wybrali milczenie. Już nie wystarczy potępiać zagorzałych modernistów. Teraz oskarżani są ci, którzy mimo wiedzy o faktach wolą milczeć, aby uniknąć represji. Arcybiskup VIGANÒ wyjaśnia, że milczenie nie jest neutralnością, lecz współudziałem. Ksiądz, który zgadza się ukryć herezję swojego biskupa, lub wierny, który nadal uczęszcza do wspólnot, w których doktryna jest skorumpowana, stają się aktywnymi współsprawcami tego samego skorumpowania. To trudny krok, nigdy dotąd nie wyrażony z taką jasnością, rozwiewający wiele złudzeń. Kompromisu nie da się już usprawiedliwić roztropnością czy względami duszpasterskimi. W tym sensie prałat VIGANÒ przenosi również odpowiedzialność na ciało kościelne. Kryzys trwa nie tylko dlatego, że istnieją niewierne hierarchie, ale także dlatego, że wielu zgadza się na współistnienie z nimi, wiedząc, że zdradzają one wiarę. Kwestia posłuszeństwa leży u podstaw konfliktu, z jakim zmaga się dziś Kościół, a arcybiskup VIGANÒ porusza ją z jednoznaczną jasnością. Od wieków katolicy uważają posłuszeństwo za fundamentalną cnotę, znak pokory i wierności. Ale co się dzieje, gdy osoby sprawujące władzę przestają być posłuszne Chrystusowi? Tu właśnie pojawia się zasada świętego nieposłuszeństwa. Arcybiskup VIGANÒ wyjaśnia, że nie jest to akt anarchistycznego buntu ani gest indywidualnej dumy. Jest to raczej jedyny sposób obrony porządku boskiego, gdy zostaje on zdradzony przez tych, którzy powinni go strzec.
Posłuszeństwo przełożonemu, który zdradza wiarę, nie oznacza pozostania w Kościele, ale porzucenie komunii z Bogiem i przyłączenie się do tych, którzy ją psują. Nieposłuszeństwo takim poleceniom oznacza natomiast pozostanie wiernym Ewangelii i zachowanie prawdziwej jedności katolickiej. Konkluzja prałata VIGANÒ jest ostra. Nie można jej sformułować jaśniej. Nie stoimy w obliczu dyskusyjnych niuansów, ale stoimy na wyraźnym rozdrożu. Z jednej strony mamy wierność Chrystusowi i Kościołowi wszechczasów, z drugiej kompromis z systemem, który zdradził wiarę. Czy naprawdę uważasz, że biorąc pod uwagę obecny stan Kościoła, istnieje miejsce na elastyczne rozwiązania? To znaczy, że tradycję da się pogodzić z rewolucją soborową? Według VIGANÒ skończył się czas kalkulacji i strategii. Albo pozostaniemy przy Bogu, albo staniemy się współwinni Jego zniszczeniu. Co o tym myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.